Witam, z tej strony Czerwień. A w pierwszym odcinku zajmiemy się moją kolekcją monet. Okay. Ostatnio zakupiłem taki, taką oto sakiewkę z monetami e, ogólnie P R L i Rzeszą Niemiecką. Jak widać. Cesarstwo Niemieckie też jest. I ogólnie jest z tego tyle. Także przejdźmy dalej do nie takiej monety, ale można powiedzieć moneta albo medal. Jest to Bode Panzer. Nie wiem co, nie wiem ile jest warte, ale jeżeli ktoś rozpoznaje, proszę o identyfikację. Okej. Okay. Teraz będzie dwa złote z drugiej Rzeczypospolitej. Rok, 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 rok jest to tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Stan taki sobie bym powiedział. Okej. P R L, to wiadomo, tego dużo jest. Och, jedna marka z tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. Jak widać. Ym, Mennica A. I tu jest pięć marek Hindenburg. To już w większości numizmatyków wie, ale tylko chciałem pokazać moją kolekcję z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Ok, to też zostawię tutaj. I wyciągnę kolejne sztuki monet. Byle jakie. Oprócz P R L. I tak. Mamy... Mam tutaj, właściwie to ja mam. Z... Jeżeli ktoś wie co to jest, proszę mi pisać w komentarzu. Będę wdzięczny. Później napiszę, co tu piszę, jeżeli będzie dało radę. Ale ogólnie jest data tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty.
Również nie zabrakło kopiejki. Niestety patyna zniszczyła wszystko, co mogłem widać. Okay. Mamy pięćdziesięciogroszówkę, niestety zniszczoną, z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego. Nie wiem, czy to jest moneta oryginalna, czy nieoryginalna, ale jest. E, tak. Half penny z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego. Jest królowa w stanie bardzo słabym jak dla mnie. I no, jak zawsze bywa, francuskie monety, jeden frank, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Stan też taki sobie. Jeżeli będziecie chcieli, to proszę pisać w komentarzach. A ja zrobię odcinek, oczywiście jeżeli na pewno będziecie chcieli, o monetach dwuzłotowych moich w albumie. Ok. Mamy kolejną monetę srebrną z tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku. To jest tak, to jest półtorak. I też nie wiem, czy jest oryginalna to moneta. O. Ogólnie jakieś tam. Jeżeli wie kto coś, to, co, to, co, co to jest, to proszę pisać w komentarzu również. O. I jakiś orzeł. Niestety moneta jest zjedzona. Ale niestety to jest maksymalnie, co można z nią zrobić. Nie zaba-, nie zabrakłoby również boratynek. Niestety jedną zgubiłem przez przypadek, a była bardzo w ładnym stanie. No a ta taka jest bardzo słaby stan z patyną. Dwa grosze z trzydziestego ósmego roku. O.
Dwie kopiejki. Rocznik tysiąc dziewięćset trzeci chyba. Nie jestem pewny. I mamy jedna druga krajcara tysiąc siedemset siedemdziesiąty czwarty. Stan jest słaby, ale widać coś. I ogólnie takie tam skarby. O. Znalazłem tutaj dziesięć reichspfennigów. tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy. Mam tutaj również banknoty, których jest dużo. Jak widać. Okej. A teraz pokażę, co jest tutaj. O. Dużo różności. Guziki. Dostałem w prezencie. Niestety nie chcę się wyostrzyć. Okay. No i różne tam. Takie tam. Dobrze. To będzie już na tyle. Jak się podobało, to zostawić subskrypcję, like, a jak nie, to skomentować źle, hejtowo i ogólnie nie interesują subskrypcje. Więc róbcie co chcecie, ale poproszę tylko o komentarze. Wyjątkowo dzisiaj. Dobrze. Cześć i do zobaczenia w następnym odcinku.